Okej. <laughs> Abandon ship. Oj. Abandon ship. <laughs> Okej. Au. Potrzebuję <laughs> herbatki, czekaj, idę się schować, żebym mógł sobie wypić. <laughs> Nie potrzebujemy statku. Ja będę leczył. Nie wiem po co, ale leczę.
Nie mogę. A my sobie odpływamy.
<laughs> Ja rum rozdaję wszystkim.
Bo nie mogę. A ja nie mogę. Jestem na statku, ale nie mogę sterować, bo nie jestem kapitanem.
Jest! Udało nam się przejść.
Tak?
Tak, rozwaliliśmy bramę. Idziemy dalej.
No rzeczywiście. Charge!
O kurde, granatami we mnie rzucają. A, rum! Gdzie jest rum?
Ja mam rum.
Dajcie <laughs> mi rum. O, okej.
Strzelają do nas.
Ja <laughs> muszę się napić. To jesteś ty?
Tak, tak, to ja.
Tak, okej, spoko. Okej, trzymamy się razem.
Okej, przeciwnik! Strzelaj, Michał, musisz go zabić, musisz go zastrzelić.
Wyciągnij pistolet. Okej, chowamy się, chowamy się, chowamy się. Chowamy się, trzeba przeładować, trzeba przeładować. <laughs> Krzysiu, idziemy. Jest, zrobiłem.
Nie za bardzo. O, pięknie. A ja tylko teraz się leczę, wiesz?
O nie, po mnie. Po mnie.
Okej, jestem. Jestem po drugiej stronie. O, kurde, granat.
Chodź, biegamy w pole. Okej, muszę znowu iść <laughs> przeładować. Gdzie ty jesteś? Okej.
Przeładowuję. Jestem na tej platformie, wiesz?
Okej, no widzę, jestem za tobą. Okej, chodź, idziemy we dwójkę, szybko. Zwróg! Jest, zabijemy ich, elegancko.
Tak.
Przeładowujemy, obydwoje za mortarem się chowamy.
Pięknie, pięknie, pięknie. Tak.
<laughs>
O, przeciwnik. Jaką masz broń?
Nie wiem. Jest, super. <laughs> Siekie. Jak za nami?
Przeciwnik za nami, Michał, za nami. Rzucił w ciebie granatem.
Jak za nami? A, aj!
Rzucił w ciebie granatem.
Idę się leczyć. Rum! Dajcie rum! <laughs> Mam sam, tak, sam.
<laughs> Zostaw. Żyjesz? Masz, masz, pięknie, pięknie, dobra.
Wypiję, piję, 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 piję.
Pij, pij.
Run! Idę, idę, idę. Okej, mam granaty. Boże.
Rzucaj tam. No.
Kurde, jak się rzuca w tej grze?
Nie wiem. Boże, ile ich tam było?
No.
Udało ci się rzucić tam granat?
No właśnie nie, padłem. Naciskałem lewy przycisk myszy, ale nie udało mi się go rzucić.
Ty. Tak, tak, no to my.
O, udało mi się.
<laughs> To my. <laughs> Nie wiem, co zrobiliśmy, ale się udało.
Tak. Myślę, że bardzo byliśmy pomocni w tej grze.
Tak. Zdecydowanie.
Peanut Juggler, what the fuck?
<laughs> Wszystkie armatki już gotowe? O! Trafiłem! What?
Nice, brawo, brawo.
Niemożliwe.
Ups.
Au. A. Znowu trafiłem. Ty, super jestem.
Nice, brawo.
Albo po prostu bardzo łatwo jest trafić. To tam stoi po prostu.
O, nice.
On stoi. O, nową czapeczkę odblokowałem.
Nice, brawo. Jestem z ciebie dumny.
Widzisz, w cel, który się nie rusza i nie strzela z powrotem do mnie, umiem celować. <laughs>
Tak.
Potrzebuję się napić rumu. Ty, ktoś nas uderzył?
Tak, idziemy.
O.
Idziemy mordować.
Wiedziałem. <laughs> Szybko! Wow. Piję rum.
Koza! O kurde, spadłem.
Ty, z muskieta może w kogoś trafię. W kapitana! A, o!
Kurde, znowu spadłem.
<laughs>
Jak się dostać na ten statek?
O, z prawej strony.
Uuu. No, mocno wyrwaliśmy.
No też.
Potrzebuję tego. Ktoś mi będzie musiał zhealować.
Ja już cię leczę.
Dobra.
Nie wiem, gdzie jesteś. Jak nie byłeś ty.
Skaczę teraz.
Okej. Gdzie jesteś? Okej. O, okej.
Uuu, już mnie nie ma.
Już cię nie ma. Za późno, spóźniłem się.
Już mnie nie ma.
To jest nasz statek? Nasz statek w nas.
Ten, który teraz nas leciał, to nie nasz. O kurde, przeciwnik.
Ty. Widzę. Wpadłem.
O, wygraliśmy.
Tak. <laughs> Wygraliśmy. Decisively.